Wyjątkowe urządzenie skonstruowane w wyjątkowych okolicznościach. Student z Krakowa w ramach pracy dyplomowej zbudował robota do rehabilitacji dzieci z porażeniem mózgowym dla swoich znajomych, którzy mają dwójkę chorych dzieci. Urządzenie jest kilkanaście razy mniejsze i, co ważne, tańsze niż roboty, na które dotąd stać było tylko ośrodki rehabilitacyjne. Szczegóły Marcin Tulicki.
Z połową prędkości.
Kolejny krok do zdrowia, podwójny, bo z tego robota korzysta dwóch braci, Franciszek i Jerzy, obaj chorzy na porażenie mózgowe.
Znaczy w ogóle jeżeli chodzi o rehabilitację, to im częściej, tym lepiej.
Teraz mogą dużo częściej dzięki myśli technicznej tego człowieka.
Sprawa była prosta. No, chłopcy chcą chodzić, mają z tym problem. No to w takim razie musimy jakoś napędzić ich kończyny. No i tak wpadłem na pomysł, no dobrze, no to mamy staw skokowy, mamy staw biodrowy, prawda, staw kolanowy, no to jakoś zepnijmy to razem do kupy w całość.
Tak powstał ten robot. Prace trwały 1,5 roku. Najpierw na papierze, później pomysł trzeba było wprowadzić w życie.
Sfilmowałem mojego kolegę na bieżni i de facto robot chodzi tak jak mój kolega. Zapisałem ruch chodu w języku programu, zapisałem to w sterowniku urządzenia, a następnie odtwarzamy to w sposób ciągły.
Robot jest prosty w obsłudze, nawet dla laika.
Dziecko jest wpinane w taką specjalną uprząż, która jest przygotowana do tego urządzenia. Następnie w tej uprzęży dziecko jest przypinane do tego urządzenia specjalnymi klamrami.
Resztę robi maszyna, dużo mniejsza i tańsza niż jej poprzedniczki, na przykład takie jak ta.
Nie stać raczej rodziców na zakup takiego urządzenia, to jest urządzenie dla ośrodków rehabilitacyjnych.
A ile kosztuje takie?
Podobno ponad 1 000 000 złotych.
Wyprodukowanie tego robota, zdaniem jego twórcy, to koszt niewielkiego samochodu.
To jest możliwość wykorzystywania na co dzień czegoś, czego doświadczamy tylko na wyjazdach na turnusy rehabilitacyjne, co niestety nie zdarza się tak często.
Teraz chłopcy ćwiczyć mogą bez ograniczeń, w domu, więc i zapał większy.
Fajnie, jak jest tak codziennie w domu, można tak ćwiczyć.
Fajnie.
I lubicie ćwiczyć?
Tak.
A przy takich możliwościach i takich chęciach droga do sprawności powinna być krótsza.
Teraz mamy chód z połową prędkości.
Marcin Tulicki, Aktualności.